Mówię wam. Mówię wam.
Don't speak, let your body talk to me. Baby, I just wanna feel you on me now. 'Cause I need someone who's all for me, who's gonna sweep me off my feet and lay me down. It's so easy to love you, baby. It's so easy to feel good when we touch. When it's like this, I love you, baby. Oh, just one more dance. Like you're taking me away. Feel you flowing through my veins, can't get enough. Don't let this end. Now the sun's about to fade and the stars come out to play. Think I'm in love. 'Cause we can dance under the covers and get to know each other. Nothing's gonna stop us tonight. Just one more dance. Like you're taking Feel you flowing through my
To nie jest najlepszy pomysł. Cześć. Witamy serdecznie, to jest program Mówię Wam, nowy talk show w siódemce. Wciąż można powiedzieć, że nowy, bo zadebiutowaliśmy w zeszłą sobotę. Podobało się, oglądalność była dobra. Wierzę w to, że tym razem będzie tak samo, no ale z takimi gośćmi. Marcin Hakiel, proszę Państwa, wielkie brawa dla niego.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzięki za przyjęcie zaproszenia.
Dzięki, dzięki, my również dziękujemy. Ze mną występowali Julka, Hania i Antek.
Wielkie brawa, twoi tancerze, ale z tobą też...
Tak,
Z tobą też będzie występować, czy raczej rozmawiać twoja druga, no lepsza chyba zdecydowanie połowa.
zdecydowanie, zdecydowanie.
Lecę po nią. Powitajcie Dominikę Serowską, narzeczoną Marcina.
Dzięki.
Dominika jest w ciąży, spodziewają się z Marcinem dziecka, to już piąty miesiąc właśnie. Cześć, o tym będziemy też rozmawiać.
Cześć.
Służę ramieniem, cześć.
Cześć, dzień dobry.
Miło cię poznać.
Ciebie również.
Jak się czujesz, jak tu u nas?
Bardzo dobrze, wietrznie, także nie jest za gorąco, super.
Tak jest, pogoda dopisuje, ale na szczęście ten wiatr jest lekko kojący. Brawa dla Dominiki. Państwo chyba się znają.
Jak najbardziej.
Eee, coś tam tak.
Zapraszam serdecznie. O, siądźcie sobie wygodnie. Tyle pytań ciśnie się na usta, ale może tak po ludzku zapytam. Jak się czujesz?
Bardzo dobrze, ciążowo wszystko w porządku, także e, oby tak dalej, oby tak do końca.
Powiedziałem, że to jest piąty miesiąc, nie pomyliłem niczego.
Bardzo dobrze powiedziałeś, tak, zgadza się.
No, ale masz dobre info.
<laughs> Dobre info, sprawdzone. Wiem też i nie, nie będziemy ukrywać przed naszymi drogimi widzami, że wy jeszcze nie chcecie zdradzać, czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka, ale już podobno jest zaplanowane baby shower w związku z tym, tak?
Tak, zgadza się. Baby shower jest zaplanowany na dwudziestego pierwszego września, więc wtedy na swoich social mediach podzielimy się e, tym, czy czekamy na chłopca, czy dziewczynkę.
To jest dopiero początek naszej rozmowy, może zmienicie zdanie i jednak zdradzicie tutaj, ale ja bym chciał zaprosić naszą publiczność do zabawy i was też. Przygotowaliśmy dwie kule. Na jednej jest napisane dziewczynka, girl, na drugiej chłopiec, boy. E, wiadomo, kolory różowy, niebieski, tu jesteśmy tradycjonalistami.
Tak, tak.
E, a nasi goście na widowni mają takie kuleczki, no i będą wrzucać.
Jak obstawiają? No i na koniec...
A.
O, super.
Ty byś do której wrzuciła piłeczkę?
Ale w, w nas będą rzucać?
<laughs> Nie.
Ja, ja, nie, ja się tutaj od głosu od, oddzielam, nie, nie udzielę. A Marcin, ty <laughs> jakbyś obstawiał?
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ale słyszałem, że imię już jest wybrane, to znaczy pomysł na imię.
Tak, mieliśmy mm, takie pomysły na imiona dosyć niestandardowe. E, jeżeli chodzi o dziewczynkę, to mi się bardzo podobało imię Matylda. No to nie jest jeszcze może takie bardzo dziwne. E, albo Olimpia, też mi się bardzo podobało. Jeżeli chodzi o chłopca, no to myśleliśmy o Radzimir albo Jeremi.
No i ostatnio jeszcze Romeo chyba wpadł na tapetę.
Ostatnio było też Romeo, tak, jak Romeo Beckham, e, ale jeżeli ktoś ma jakieś pomysły na fajne imiona, to jeszcze mamy czas, więc mogą do mnie ludzie pisać. Ja bardzo chętnie jestem otwarta na takie rzeczy.
Może nasza publiczność też wam coś podrzuci.
No właśnie.
No dobrze, słuchajcie, a jak to było? Bo tak szykując się do naszego spotkania, wyczytałem, że poznaliście się przez wspólnych znajomych. Inne media donosiły, że uwaga, na targu kupując czereśnie. To Marcin, jak to było?
Marcin, tłumacz się.
<laughs> Czereśnie.
<laughs> Nie no, z tymi czereśniami to było tak, że to ja sobie zrobiłam trochę taki dowcip, ale my się poznaliśmy przez faktycznie wspólnych znajomych, a potem już sami się gdzieś tam złapaliśmy i, i umówiliśmy się na kawę.
Zresztą niedaleko stąd, na pierwszą kawę.
Dokładnie, dokładnie, zgadza się.
Ale to była, nie wiem, jakaś taka aranżowana randka w ciemno, że oni wiedzieli, że wy się sobie podobacie i...
Nie, nie, to był czysty przypadek, tak, tak, tak.
Nie, nie, to była wspólna impreza, tak.
A potem po prostu sami się jakoś tam złapaliśmy na social mediach i zaczęliśmy się spotykać.
Czyli jednak ten internet, czyli jednak te bezpośrednie wiadomości na Instagramie?
Pomógł. No tak, to już było potem chyba instagramowo, z tego co pamiętam, tak, tak.
Jesteście razem od roku. W lutym były zaręczyny.
Jutro. Jutro?
Jutro, tak.
Jutro, jutro będziemy mieli rocznicę Poznania.
Nie, no proszę państwa, oni jutro mają rocznicę poznania się, no.
<laughs> Widzisz, chciałeś jakąś pikanterię i proszę.
Ale to było absolutnie nie, nie, nieustawione.
Nieplanowane.
Ale no to świętujemy razem. Już dzisiaj zaczynamy, zaczynamy świętowanie. To powiem szczerze, tak szybko się u was to wszystko zadziało, bo rok temu poznanie, w lutym już zaręczyny. Nie macie wrażenia, że tempo jest duże?
Nie, nie.
Nie ma co czekać, słuchaj, no trzeba...
Życie jest jedno, trzeba iść do przodu.
Dokładnie.
A czy dziś już po tym roku możecie powiedzieć, co ten związek wam dał, czego nie znaleźliście w innych związkach?
<laughs> Marcin, może teraz ty coś powiedz. <laughs>
Eee... Na pewno jesteśmy szczerzy wobec siebie od początku i to jest, tak mi się wydaje, to troszkę jakby wyróżnia na przykład ten związek od moich poprzednich, że nie owijamy w bawełnę, tylko jak komuś coś nie pasuje, to w sumie e, od początku sobie, sobie o tym mówimy i to, i to chyba, i to chyba jest dobre, bo czasem jest lepiej taką cięższą rozmowę e, przeprowadzić i później mieć wyjaśnione jakieś kwestie, e, niż czekać czy zwlekać.
Tak. Tak.
No, też chyba y, pewnym wyzwaniem w waszym przypadku było to, że y, jesteście, no szczególnie Marcin, no bo ty stałaś się, można powiedzieć, przy Marcinie osobą publiczną, osobą rozpoznawalną.
Tak.
Marcin od dawna jest y, taką osobą, osobą znaną. To chyba też tak myślę sobie, trudniej jest budować ten związek, kiedy tak naprawdę jest się pod ostrzałem wszystkich. No i kiedy też trzeba niekiedy zabrać publicznie głos i rozliczyć się publicznie z przeszłością. To było ciężkie dla was, dla ciebie szczególnie.
Znaczy na pewno była to dla mnie nowa sytuacja, nie wiem czy trudna, ja lubię wyzwania, więc nie patrzyłam na to w ten sposób. Skupiłam się na tym, że poznałam Marcina, więc jakby nie do końca analizowałam, e, czy mi się to jakby powiedzmy opłaca, czy nie, co jest plusem, a minusem. Trochę nie patrzyłam na to tak, ale na pewno było to dla mnie, po prostu się zakochałam, dokładnie, <laughs> dokładnie tak było.
Po prostu się zakochałaś.
Marcin, a od tego da się odciąć? W waszym przypadku, w przypadku osu- osób publicznych, tak się zastanawiam, czy jest tak, że możesz po prostu wejść do domu, zamknąć drzwi za sobą i tego świata nie ma?
Ja uważam, że, ja uważam, że tak, bo my na przykład tak zrobiliśmy właśnie lipiec, sierpień, potrzebowaliśmy trochę odsapnąć i też troszkę tak. <laughs> zniknęliśmy z social mediów i właściwie większość wakacji sobie właśnie we dwójkę spędziliśmy. Yy, plus jak, jak dzieciaki były u nas, to, to razem jakby kameralnie. To są nasze decyzje i wybory, więc według mnie tutaj nie ma co narzekać.
No właśnie, wspominasz o dzieciakach, bo wy będziecie taką trochę patchworkową rodziną. Twoje dzieci, Adam, Helena, cieszą się na nadejście braciszka albo siostrzyczki?
Cieszą, cieszą.
<laughs> Cieszą, cieszą, tak.
<laughs> A Adam się śmiał ostatnio, że jak on będzie miał trzydzieści lat, to właśnie jego przybrany brat czy siostra będą mieli piętnaście, czyli teraz, czyli tyle, co on ma teraz. A Helenka już się nie może doczekać na właśnie całą wyprawkę, już tutaj z Dominiką właśnie umawiają się na te, te zakupy, więc nie no, myślę, że przyjście nowego członka to jest zawsze, nowego członka rodziny to jest zawsze taki jakby moment, w którym jakby cała rodzina jest zaangażowana.
Tak.
Swoją drogą między wami, a propos tych lat, bo tu wspominasz o latach, jak to Adaś wylicza, prawda, jaka będzie ta różnica.
Tak, tak.
Między wami jest dziewięć lat różnicy, ale rozumiem, że sam sobie odpowiem na pytanie, które postawię.
Zgadza się, tak.
<laughs> Rozumiem, że, że ta różnica wieku tych dziewięć lat, dziewięć lat jesteś młodsza, nie, nie robi problemu dla was, nie stanowi problemu żadnego.
Dawaj.
Nie, nie wydaje mi się. Ja nigdy nie, nigdy nie uważałam, żeby różnica wieku w ogóle była jakimkolwiek problemem, a z Marcinem też tego kompletnie nie czuję. Mi się wydaje, że y, się spokojnie dogadujemy właśnie w takim, takiej relacji, w jakiej jesteśmy i czy byśmy mieli tyle samo lat, czy, czy jest ta różnica, czy ja bym była starsza, Marcin młodszy, to to też byśmy się tak samo dogadywali.
Dominika, swoją drogą, no o Marcinie wiemy bardzo dużo, o tobie nieco mniej, a skoro już mamy okazję zapytać, to, to pozwól, że jednak troszkę to twoje C V też przejrzymy, bo pracowałaś w telewizji, to pracowałaś w ogóle w T V N, jesteś tu bardzo dobrze wspominana, ale i małaś się też różnych innych rzeczy, więc czy, czym ty się zajmujesz na co dzień?
Zgadza się. Bardzo mi miło. No aktualnie jestem skupiona na byciu przyszłą mamą.
Na ciąży, wiadomo.
E, powiedzmy, że przed ciążą miałam już plany, żeby zacząć coś swojego, bo wcześniej faktycznie dużo pracowałam dla kogoś w różnych branżach, e, też mieszkałam za granicą. Chciałam e, po prostu zap- zaplanować coś swojego, ale no ta ciąża troszeczkę mi to, że tak powiem, przesunęła, więc nie chcę tego na razie zdradzać. Natomiast no, miałam okazję pracować właśnie w redakcji lifestyle'owej T V N-u, miałam okazję pracować w turystyce, mieszkałam w Turcji, mieszkałam w Wiedniu, e, więc ym, pracowałam też w branży marketingowej, e, także dużo różnych rzeczy robiłam.
Światowa dziewczyna ci się trafiła. A lubi tańczyć?
No właśnie, lubi tańczyć? Na razie się jeszcze tak wzbrania.
Lubię tańczyć, lubię. Lubię, ale, ale ja nie lubię w parze. Ja lubię sama.
<laughs> No to przynajmniej wiesz, że raczej...
A trafiłaś na tancerza towarzyskiego.
Sorry.
Raczej nowoczesne tańce. No dobrze, ja tak patrzę, że ta kula, te kule nasze powoli się już wypełniają piłeczkami. Zaraz zdecydujemy, co, znaczy zaraz dowiemy się, o czym zdecydowała publiczność, ale teraz czas na pytania od publiczności.
Dobra.
Jesteście gotowi?
Tak.
Jasne, dawaj.
Słuchajcie, no zobaczymy. Zobaczymy, czy są pytania. Słuchajcie, zakładam, że są. Proszę bardzo.
Dzień dobry, ja mam pytanie do pana Marcina. Mianowicie słyszałem, że w tańcu, towarzyskim tańcu są nadawane tancerzom rangi. Tak jak są e, pasy w karate w różnych kolorach, tak samo w tańcu są rangi od najniższej do najwyższej.
Mhm.
I ja mam pytanie do pana, bo wiem, że pan ma tę najwyższą rangę. Jak właśnie, jak zdobyć taki czarny pas w tańcu?
Jasne. Znaczy, to tak jak dobrze to przedstawiłeś, klasy są zdobywane wraz ze wzrostem umiejętności. Na przykład za wejście do finału Mistrzostw Polski w danej kategorii jest przyznawana jedna klasa wyżej. I w ten sposób się, się zdobywa od E D C e, aż do B A i S K, S K czyli najlepsza.
Czyli turniejami.
Turniejami, turniejami też, też jest ranking punktowy, im więcej punktów, tym szybciej ta klasa jest przydzielana. Ja bodajże w wieku szesnastu czy siedemnastu lat właśnie doszedłem do Eski.
A ty tancerz?
Nie.
Nie, ale, ale zainteresowany.
Ale przygotowany!
Dobrze, czekamy na kolejne pytania. Może pani?
O.
Tak, zdradzę, że pani się tu wyrywała kątem oka, widziałem.
Tak, ja mam bardziej prośbę niż pytanie, czy mógłby pan ze mną zatańczyć?
Nie, naprawdę?
Naprawdę?
<laughs> O, wow.
Nie, no teraz przy ukochanej nie mogę, nie.
Ale pani jest profesjonalistką, czy?
Niestety.
Tak, też się zajmuję tańcem, tylko ja disco dance.
Uuu. Dis...
A, no to...
Skusisz się?
Disco? Nie, nie, disco nie, nie, nie zrobię tego Dominice.
Nie, no nawet...
Nie zwalaj na mnie.
No to jak? Ostateczna odpowiedź, tak, nie?
<laughs> Idź.
Nie, nie, już, już były tańce. Tak? No dobra, ale nie będziesz zła?
Okej, no to D J-a poprosimy o jakiś podkład.
Nie.
A potem, a potem mi się oberwie w domu, wiesz.
Zobaczymy. Znaczy, a powiedz mi, Dominika jest taka, wiesz, porywcza? Są awantury w domu?
O ja cię, słuchaj, tam patelnie latają jak wiesz.
No dobrze, proszę państwa, historia dzieje się na naszych oczach.
Garnki.
To jest program Mówię Wam na żywo w siódemce. Spotykamy się w sobotnie przedpołudnia. No i co? Marcin Hakiel wyrwany do tańca przez panią, która przyszła na nasz program.
I jeszcze wychyl.
Okazuje się, że jest profesjonalistką.
Super, dzięki.
Brawa dla nich, ale proszę państwa, brawa, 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 dziękuję.
Oddaję, Mateusz, oddaję panią.
Chciałem pogratulować, rękę ucałować. Gratulujemy odwagi, że tak w telewizji pani zatańczyła. Dobrze tańczy?
Dobrze, bardzo dobrze, wiadomo.
Dziękuję wam bardzo. Mamy jeszcze dla Dominiki prezent. Dziękujemy, że jesteś z nami. Bardzo jest nam miło, że przyjęliście zaproszenie w tak ważnym momencie dla was, tak ważnym dla was momencie, więc zaraz prezent.
O.
O, jest i prezent. Chodź, wręczymy razem, Jasonku, chodź. Słuchajcie, ja nie jeden tu jestem, to jest cała obsługa planu, to jest cudowny Jason. Proszę bardzo.
O, dziękujemy.
Boże, to ja na moje dłonie, dziękuję.
Tak.
Tak, jeszcze kule, proszę państwa, bo przecież zorganizowaliśmy tę zabawę, że państwo wrzucają te piłki do tych kul.
Wow. Dziękuję bardzo.
Gdzie te kule są, słuchajcie? Poproszę o kule.
Gdzieś tu krążyły.
Gdzie są kule? Czy kule mnie słyszą?
O, idą kule.
Idą kule, idą kule. No dobrze, przypomnę państwu, że chodziło o to, że nasi
Podobnie.
Tak.
widzowie tutaj na publiczności Mieli wrzucać kulki albo chłopiec, albo dziewczynka. No, rozsądźcie wy, kochani, Dominiko i Marcinie. Których jest więcej?
Wydaje mi się, że więcej jest obstawiona dziewczynka, tak, zdecydowanie.
Dziewczynka.
Tak, tak.
Do, dowiemy się dwudziestego pierwszego września, bo to będzie Dzień Baby Shower, tak jest.
Tak. Dzień baby shower dla mnie, tak.
No to paparazzi będą mieli używanie, jak się dowiedzą, gdzie to jest. Bardzo wam serdecznie dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Wszystkiego dobrego dla was,
Dziękujemy
Dzięki.
dla całej trójki.
bardzo.
Dzięki.
Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego. Proszę państwa, a my, mówię wam, dziś zadamy sobie jeszcze jedno pytanie. Ile można wydać na twarz, na operacje plastyczne, na medycynę estetyczną? I w naszym już studiu są i czekają na spotkanie z państwem bohaterki tej rozmowy. Niektóre mają na koncie naprawdę dramatyczne historie. Jedna z dziewczyn tak często operowała sobie nos, że ten nos aż w pewnym momencie się zapadł. Inna podcinała wargę, inna robiła jeszcze coś innego. No, cuda można z twarzą zrobić. Czy warto, czy to się opłaca, ile na to trzeba wydać? To są niekiedy dramatyczne historie. O tym porozmawiamy sobie tuż po przerwie. Ja tak patrzę, co tu się jeszcze do, dzieje dookoła. Damian Michałowski do nas dołączył, bo jesteśmy tuż po Dzień Dobry T V N. Brawa dla Damiana. Nasz program, mówię wam, jest tak właśnie pomyślany, że chcemy być taką kontynuacją Dzień Dobry. Siedzicie w domach, sobota się rozkręca, jest miło, jest fajnie. Po Dzień Dobry macie jeszcze, mówię wam i też pokazujemy wam, co tu się dzieje, kiedy Dzień Dobry się kończy, a co się dzieje, fani i paparazzi czekają. Więc Damian zawsze, to jest miły chłopak, on zawsze ma czas dla fanów, my też dla was mamy czas.
Weźmiesz ode mnie pudełko tam.
E, więc proszę państwa, dzieje się, dzieje, zostańcie z nami po króciutkiej przerwie. Dramatyczne, mrożące krew w żyłach historie operacji plastycznych. Mówię wam. Mówię wam, spotykamy się na żywo w każdą sobotę tuż po Dzień Dobry T V N, ale w siódemce spotykamy się po to, żeby rozmawiać o show biznesie, o lifestyle'u, ale także o trendach. No i właśnie w tej części naszego programu chcielibyśmy trochę o tych trendach porozmawiać. Trendach bardzo drogich, ale też niekiedy niebezpiecznych, czyli ile kasy można na siebie wydać, żeby wyglądać dobrze. A opowiedzą o tym kobiety, które i trochę kasy wydały, no i świetnie oczywiście wyglądają, ale też były sytuacje pełne grozy. Przed państwem pierwsza z naszych gości, Paula Tumala. Powitajmy ją gromkimi brawami. Kosmetolożka, blisko trzysta tysięcy followersów na Instagramie, ale też, co tu ukrywać, Słowianka od Donatana. Cześć, hej, miło mi cię poznać, zapraszam serdecznie. Z nami również Anna Renusz. Ania, o Ani można powiedzieć, że jest diabelnie boską królową życia, ale ostatnio też w programie Damy i Wieśniaczki. To jest kobieta, która też wie, co zrobić, żeby wyglądać pięknie. Zapraszam cię serdecznie. A ja jeszcze państwu wyjaśnię, cześć, dzień dobry, hej, miło cię gościć. Ja jeszcze państwu wyjaśnię, nim przedstawię naszą trzecią gościnię, że panie mają ze sobą takie oto koperty. Cóż jest w tych kopertach? Proszę państwa, to są zdjęcia pań z czasu, nim jeszcze Zaczęły te cudne twarze odrobinę poprawiać. Tak, tak to nazwijmy. Więc na koniec naszej rozmowy panie pokażą, jak wyglądały przed i po. Last but not least, jak to mówią w Anglii, czyli ale ostatnia, ale zdecydowanie nie najgorsza, Eliza Trybała, osobowość telewizyjna, mama, żona, żona Trybsona, no i przede wszystkim tak, osobowość telewizyjna, od lat ją znamy i kojarzymy z popularnego programu. Cześć, dzień dobry.
Cześć, cześć, cześć. Ojej.
Chociaż ostatnio mi buziaka dała, jak miło.
Ojejku!
Będziemy się żegnać, tak.
Na koniec.
I również jest koperta, czyli wszystkie trzy na koniec pokażecie, jak to było drzewiej.
Tak, wszystko mam.
Ale na początek mam do was jedno pytanie do każdej z was. Ile wydałyście na urodę i co było najbardziej bolesnym, trudnym zabiegiem, jakiemu się poddałaś? Proszę bardzo.
Okej, no chyba może nie bardziej bolesnym, ale chyba takim najbardziej hardkorowym, jeśli o to pytasz, to był nos, operacja nosa i to, jak wyglądałam po tej operacji nosa. Wyglądałam, jakbym stoczyła w ogóle z dziesięć rund jakiejś walki, e, ponieważ miałam tak podbite oczy, ledwo co mogłam je otworzyć, więc po prostu potwór, totalny potwór. Dochodziłam co prawda do siebie dość szybko, natomiast no, wyglądałam tragicznie i naprawdę nie mogłam się pokazywać, e, nigdzie wychodzić, bo straszyłam.
Przepraszam.
Ale było warto.
Było warto,
Tak,
Było
było warto.
tak.
warto.
A wiecie, dlaczego było warto? Bo jak wpisujecie Eliza Trybała, to jest Eliza Trybała nos. Wszyscy chcą mieć taki nos jak ja,
Ojej.
Przy...
więc było warto.
Przepraszam, że ci tak, tak za, zaglądam wręcz do ust, ale czy ty masz diamenty na zębach?
Tak, szmaragdy i diamenty.
Czy możemy jakieś... Jurek, możesz pokazać z, z bliska? To jest, słuchajcie, naprawdę, diamenty na zębach. No, można? Można.
Można.
A ile w sumie kosztowało ci to upiększanie?
Um, to akurat robiłam w telewizji operację nosa, więc możecie obejrzeć.
W T V N Style.
Tak, tak, więc... E, e, więc zapłacili, dokładnie,
Zapłacili.
Więc nic, tylko zdrowie kosztowało.
dokładnie.
Ale wiem, że ty też miałaś operację nosa i to było hardkorowe, używając twojego, twojej terminologii.
No tutaj przy Elizie tak naprawdę miałam dużo, duży hardcore. Ja miałam operację nosa aż cztery razy, a moja najbardziej hardkorowa operacja to była kilka operacji naraz. I jak się obudziłam, na pewno wyglądałam, kochanie, gorzej niż ty.
No nie wiem.
Bo ja nie poznałam swojej twarzy, na początku myślałam, że lekarz mnie oszpecił, ale z każdym dniem się goiłam i było coraz ładniej, ale naprawdę wtedy, jak się zobaczyłam, myślałam, że coś jest ze mną nie tak.
Ja słyszałem, że tobie ten nos się zapadł?
Można tak powiedzieć, bo miałam trzy, trzy razy operację w Polsce i za trzecim razem po prostu lekarz mi tak zrobił nosek, że jak go dotknęłam, to się przesunął, w ogóle nie było chrząstek, e, zapadł się w dół, czyli miał być do góry, a zrobił się w dół. Więc ostatnią deską ratunku była operacja w Turcji i tam lekarz mi to naprawił.
Kto by pomyślał?
E, Takie rzeczy się dzieją, niestety trzeba e, wiedzieć e, to, że jak robimy operację, nie zawsze ona wyjdzie tak, jakbyśmy chcieli.
A ile wydałaś w sumie na wszystkie zabiegi?
Szczerze mówiąc, bardzo dużo pieniędzy. Jakbym miała to zliczyć, nawet mi się nie chce tego liczyć.
Ale to jest sto tysięcy, dwieście?
Na minimum sto tysięcy.
Minimum sto tysięcy.
Minimum.
No dobrze. Paula.
Ja może będę najmniej <laughs> hardkorowa, natomiast najgorsza operacja, jaką przeżyłam, to implanty piersi piętnaście lat temu. Jako młoda dziewczyna jeszcze wtedy, e, no był to dla mnie super mocny ból, natomiast nie żałuję, bo gdyby nie moje piersi, nie byłabym w teledysku, to, to Natana pewnie też bym się tutaj z wami, z wami nie znalazła, więc nie żałuję i miło wspominam, pomimo tego, że bolało.
Tak. No i pięknie wyglądasz.
Tak.
Dziękuję.
Proszę.
I dalej służą.
Podpisuję się, podpisuję się pod tymi komplementami, bo wyglądacie pięknie.
Co więcej, dalej służą.
Zastanawiam się tylko, czy wy upiększałyście się dla siebie i dla własnego samopoczucia, czy właśnie, żeby zrobić wrażenie generalnie na opinii publicznej. No, ty mówisz wprost, chodziło o udział w teledysku do Natana, każdy ma swoje priorytety.
Nie wiedziałam, nie wiedziałam, ale dzięki temu się znalazłam.
Dziewczyny.
Ja, jeśli chodzi o nos, to kompleks nosa miałam od zawsze, więc ja wiedziałam, że jak tylko skończę osiemnaście lat, będę myślała o operacji. E, to był na tyle duży kompleks, że, a szczególnie jak wystąpiłam e, przed kamerami pierwszy raz, to zobaczyłam, jak naprawdę źle wyglądam. Miałam takie mocne rysy twarzy. Po tej operacji od razu zrobiły mi się takie delikatniejsze, więc uważam, że to na duży plus. Ja naprawdę jestem szczęśliwsza i zrobiłam to dla siebie. Jeśli chodzi o nos i operację piersi, to od zawsze wiedziałam, że zrobię te dwie operacje.
Do naszego spotkania i do naszej rozmowy trochę zainspirował nas, nas nasz pierwszy odcinek, bo jedna z gościń tak zażartowała, że nam tu zarzucają, że wszystkie mamy tego samego chirurga.
Chirurga.
Ale dziewczyny, jest coś w tym, że jak my, zwykli ludzie, patrzymy sobie na wasze piękne zdjęcia w internecie, w mediach społecznościowych, to jest gdzieś wrażenie, no, że wszystkie są do siebie tak podobne.
Tak.
Nagle, wiesz, sezon na napompowane poliki. O co to chodzi?
No bo no to tak to jest, gdy teraz jest modny malutki nos, zadarty, każdy to chce, bo to ładnie wygląda, tak?
Jezu, straszne tak.
No ale nie tylko nos, bo wy, tutaj wszystkie panie stają się na pewnym etapie do siebie podobne. Podobne usta, podobne poliki, podobna żuchwa.
No tak.
Czy to jest w ogóle prawda, że na przykład nie wiem, można sobie coś tu podciąć pod nosem, żeby warga inaczej wyglądała?
Ja razy, dwa razy podcinałam pod nosem. To się nazywa e, lip lift.
A bo ty masz tu, przepraszam, ale ty masz tu taką, taką bliznę.
Również mam bliznę. E, zamiast kwasu wolałam sobie podciąć, żeby nie robić kwasem.
Aż pogotowie już jedzie. Aż pogotowie już jedzie. My...
No nie po mnie, ze mną wszystko okej.
Nie wiem, czy widzowie słyszą, czy nie, ale to jest taki urok naszego programu, proszę państwa, Ruch Chorzy i Marszałkowska, to jest pogotowie. No dobrze.
Kiedyś modne było wypełnianie kwasem, czyli te, te no, wargi wyglądały na duże, napompowane.
Aha.
Teraz są modne duże, ale płaskie. Żeby uzyskać taki efekt, podcina się pod nosem i robi się lift. Te, te ustka są duże, ale płaskie. Bardzo dużo gwiazd sobie robi takie usta w Hollywood.
Paula, ty też coś podcinałaś?
Nie podcinałam, nie planuję, ale bardzo mi się również to podoba, aczkolwiek chyba nie jestem aż tak odważna.
A słuchajcie, a o co chodzi z tym, że na przykład też jakieś takie fox,
Wycinanie. A.
Ja miałam wszystko.
foxy eyes?
To Ania
Też?
Tak, to pytaj, co Ania jest.
tutaj.
Boże, opowiadaj, opowiadaj, co jest?
Ania ma najwięcej do powiedzenia.
E, no też to miałam.
Co miałaś? Te oczy.
No to się nazywa Foxy Eye.
Znaczy to są takie lisie oko, e, no lisie oko, podciągane tutaj miałam powieki delikatnie e, wycięte.
Teraz miałaś?
Kochanie, to było ze trzy lata temu.
A.
Ale dopiero po, dwu, po dwóch latach te oczy zaczęły mi się podobać, bo troszkę spadły. Jednak miałam efekt za mocnych oczu. Miałam takie dosyć chińskie.
Ale słuchajcie, je- jest istotnie tak, że na przykład jak wchodzisz do show biznesu, bo to mnie też interesuje, że jakby em, y, z- internet y, i ten zachodni, i ten polski, tak to sobie nazwijmy, jest pełen takich zdjęć przed i po, jak wyglądały te gwiazdy kiedyś, jak wyglądają dziś.
Tak.
Czy jest tak, że żeby w tym show biznesie zaistnieć, no to trzeba jednak zainwestować w swój wygląd?
Ja myślę, że e, inwestycja to jest swoją drogą, natomiast ważny jest charakter. Trzeba po prostu mieć temperament, dobre
I dobre serce.
Dobre serce.
Dobre serce.
serce i trzeba walczyć o swoje. piętnaście lat temu zaczynałam, więc było dużo łatwiej. Nie miałam, powiedzmy, konkurencji. W dzisiejszych czasach jest ciężko.
Tak.
Nie, Aniu?
Dokładnie, oczywiście, że tak.
My w tym samym wieku, więc mamy podobne doświadczenia.
Ja uważam, że trzeba być kolorowym ptakiem i na pewno się troszkę wyróżniać. Wtedy nam, nas lepiej zapamiętają.
I ważne, żeby dobrze się czuć samym ze sobą, tak?
Oczywiście, to jest najważniejsze.
Z tym wyglądem, no.
A jakie są trendy teraz? Co należałoby sobie zrobić?
Myślę, że na, przede wszystkim należy być sobą, uśmiechać się, być szczęśliwym
Tak.
No tak, no ja wiem, ja wiem, to jest taka elegancka odpowiedź, ale no.
człowiekiem. A jeżeli chodzi o medycynę estetyczną, na pewno usta to już od zawsze, e,
Tak. Ale nie duże takie, nie jak kiedyś.
Tak.
stymulatory. Po prostu, żeby ta buzia była świeża, młodo wyglądała, aczkolwiek był taki kanon przez chwilę, że przerysowane wszystko były, że miały e, kobiety dupy pawiana, też to miałam.
Tak, było. Tak. No. I policzki
E,
Ja też to
takie.
policzki wielkie, tak, a teraz się chyba odchodzi od tego,
miałam, też to przechodziłam.
Teraz ma być naturalnie.
bardziej idzie się w stronę...
Zrobione, ale naturalnie.
Zrobi...
Tak, teraz idą kobiety naturalne.
Proszę Państwa, to jest myśl z naszego programu. Zrobione, ale naturalne.
Ale naturalnie, no tak.
Słowo na sobotę. Zrobione, ale naturalne. Czy są pytania z publiczności? O, pani aż rękę podniosła, proszę bardzo.
Dziewczęta, co z waszą akceptacją was samych? Ja rozumiem z tego wszystkiego, że takie, jakie jesteście na zdjęciach, które macie w kopertach, nie chciałyście siebie takich. To kiedyś wróci.
To pokażmy od razu zdjęcia.
Boję się, że to kiedyś wróci i zrozumiecie, że tak naprawdę nie, nie pokochałyście siebie takich, jakimi byłyście
O właśnie.
Jezu, ja strasznie
naturalne.
Kocha... Ja, ja też.
kocham siebie. A ja
A życie
Ja też.
od zawsze kocham siebie.
mamy tylko, kochanie, jedno i bardzo krótkie.
No jak tyle na siebie wydałaś, to na pewno kochasz siebie. No jakbym kochał siebie, to też bym tyle na siebie wydał.
Życie mamy jedno, mamy
Koperty otwieramy.
Ja naprawdę kocham siebie od
krótkie, nie ma co żałować
O nie!
zawsze.
niczego.
<laughs> Pokazujemy do Jurka, do Jurka.
Ania, to ty? Ania!
Ale tak z boku przytrzymajcie, żeby każdy zobaczył, jak to było przed, jak to po.
Pokaż Eliza.
Bollywoodzka gwiazda?
Eli.
Czy, czy, a, nie, tak, dobrze.
No dobrze, trzymam, dobrze.
Dobrze trzyma.
A ja to miałam
Elisa.
Tak, ale zobaczcie, tutaj w ogóle nie ma ust.
dziewiętnaście lat może.
Totalnie nie ma ust.
Nie ma ust.
Ja miałam.
No jak nie ma ust?
Kochana,
Piękne,
Ale to jest
przyjdziesz do mnie.
wydatne wargi.
szminka! To jest szminka, daje takie Ewa, ale to nie ma ust.
Ja miałam usta.
Zobaczcie na te brwi. To były brwi takie jak najcieńsze, obrysowane
Kiedyś, a ja zobacz.
Ale takie były modne.
od słoika.
Wszystkie
Ja
To były taka moda.
takie mamy.
też mam.
Wszystkie takie mamy
Na Pamela Anderson.
Plemniki, tak zwane plemniki.
Tak.
Mm, to widzisz, taka inspiracja Bollywood.
To raczej.
Tak.
Pozdrawiamy Natalię Janoszek.
Nie!
Zobaczcie na mój nos.
Dziękuję wam pięknie, bardzo wam dziękuję, ale jestem przekonany, że nasi goście chcieliby zrobić sobie z wami zdjęcia albo jeszcze o coś dopytać, o co ja nie zapytałem.
Dziękujemy.
Tam jest nasza ścianka, mówię wam, na której wciąż króluje Marcin Hakiel i jego narzeczona Dominika. Dołączcie do nich, proszę.
Jasne.
Dzięki bardzo, dziewczyny.
Dziękujemy.
Dzięki wielkie.
Pięknie wyglądacie. O, dziękuję bardzo, dziękuję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Raz jeszcze dzięki.
Dziękuję. A my nie kończymy jeszcze, proszę Państwa, bo ten tydzień przyniósł nam także co festiwal w Wenecji. A na tym festiwalu okazało się, że nie każdy z każdym chce się spotkać, nie każdy z każdym chce pozować do zdjęć. Proszę Państwa, zapraszam, jeżeli widownia ma ochotę dołączyć, to także w naszym studiu w środku można. Zapraszam na widownię. A tutaj już czekają na Państwa publicyści, znawcy show biznesu, Weronika Zając i Cezary Wiśniewski, dziennikarze portali Plotek i Pudelek, dobrze znane wszystkim naszym widzom.
Zgadza się, cześć.
Proszę Państwa, to są ludzie, którzy piszą te artykuły, które potem wszyscy komentujemy.
Cześć.
Taka jest prawda.
Tak, i rozmawiają z gwiazdami.
Albo je zlecają.
Albo jest artykuły czy rozmowy.
Roz, rozmowy i, i artykuły oczywiście.
Słuchajcie, wydarzyła się ta Wenecja teraz w tym tygodniu i to, co nas jakby zaintrygowało, to jest to, że tak, z jednej strony tam Angelina Jolie, promująca swój film Maria o Marii Callas, z drugiej strony Brad Pitt ze swoją narzeczoną, ich pierwsze wspólne publiczne wyjście. Podobno tak to wszystko zorganizowano, żeby ten Pitt i ta Jolie w ogóle się ze sobą nie spotkali. Słuchajcie, czy w showbiznesie, jak się ludzie rozstają i oboje są znani, to zawsze musi być drama?
Zawsze musi być, jeżeli ten związek był pokazywany od początku. Jeżeli były emocje, wspólne wywiady, no to musi być ta drama, prawda? Bo ludzie chcą więcej, chcą wiedzieć, dlaczego no zaszło, zaszło w ogóle rozstanie, prawda?
Mhm.
Ja się w ogóle zastanawiam, czy ten Brad Pitt musiał się znaleźć w tej Wenecji, czy to nie była taka szpileczka do, do, do matki jego dzieci, ponieważ ten film, w którym on gra, jest poza konkursem. Wprawdzie dzieliło ich tam dwa dni premiery, ale mimo wszystko można tu się doszukiwać pewnych takich sytuacji. Natomiast czy nie da się? Uważam, że się da. Jest kilka przykładów gwiazd, które rozstały się faktycznie w zgodzie, pokazały klasę. No w przypadku tej dwójki nie możemy o tym niestety mówić, ale, ale może będzie to nauczka dla innych.
Mam wrażenie, że w tej Wenecji między nimi faktycznie nic złego się nie stało. Bardziej to wszyscy tak czekaliśmy, czy tam będzie jakaś interakcja, czy nie, ale przed Wenecją cały czas gdzieś dopływają do nas informacje o tym, że tam między nimi wciąż nie ma dobrej sytuacji, tam nie ma zgody, prawda?
Tak, dokładnie. Rozstali się we wrogich stosunkach i ta Wenecja pokazała, że nie chcą ze sobą nawet się widzieć, konsultują się przez prawników.
Mhm.
Także nie rozmawiają na komórkę na pewno, tylko przez prawników, więc ten kontakt jest taki formalny.
War- Tak, tutaj warto też dodać, że z Siloch, z jednej z ich dzieci zmieniło nazwisko. Z Brada, z Pitta Jolie na tylko Jolie. Więc to też jest bardzo istotne, że jakby te dzieci, no mam wrażenie, takie są troszeczkę pod, pod wpływem swojej znanej mamy, która konsekwentnie nie komentuje niczego i może to jest jej jakimś plusem, bo, bo na pewno na, na wizerunku nie traci.
Bogiem a prawdą my tak nic nie, nie wiemy, jak między nimi jest. To są jakieś strzępki informacji. Wiemy, że jest awantura, awantura o winnicę we Francji i o udziały w tej, w tej winnicy. No dobrze, ale to jest jedna para, o której jest głośno. Jeszcze jest druga, prawda? Bennifer. To jest dopiero jakaś drama.
No jest bardzo przykro z tego powodu, bo wiele osób liczyło, że jednak e, po tym bajecznym ślubie w Las Vegas, no jednak ta miłość pociągnie, że będzie to dłużej trwało. A się okazuje, że według ostatnich doniesień Jennifer miała wnieść osobiście papiery rozwodowe.
O proszę bardzo. I o tym będziemy jeszcze za chwilę rozmawiać, proszę Państwa, bo my jesteśmy no tak nowocześni jak te czasy. Jesteśmy w telewizji, ale też, też jesteśmy w internecie. Internet jakoś daje nam więcej czasu, więc żegnamy się teraz z widzami T V N siedem. Widzimy się w przyszłą sobotę tuż po Dzień Dobry T V N w siódemce. Program Mówię Wam, a zostajemy cały czas na kanałach siódemki online, czyli siódemka w internecie, YouTube, Facebook, Instagram, wszędzie tam nas znajdziecie. Do zobaczenia. A my sobie dalej rozmawiamy.